Muzyka to najsubtelniejsza forma przekazu. Można stwierdzić, że żadna dziedzina sztuki nie porusza ani nie wpływa na podświadomość tak właśnie jak muzyka. Zapraszam Violetę Ismer na środek. Uczennica klasy szóstej.
Muzyka to naprawdę mocny narkotyk. Można się zatruć, podnieść na duchu lub sprawić, że rozchorujesz się. Dlaczego? Nie wie. Marcelina Zabłotna, uczennica 5A, zaprezentuje się na pięknym instrumencie, pięknie brzmiącym na klarnecie. Marcelina Zabłotna. Muzyka to przyjemność, jakiej dusza ludzka doświadcza przez liczenie, nie zdając sobie sprawy, że ma do czynienia właśnie z liczeniem. Za chwilkę wystąpi przed nami uczennica klasy piątej Dominika Dąbrowska. Zapraszamy do pianina.
Muzyka tym się różni od wszystkich innych sztuk, że nie jest odbiciem zjawiska lub lepiej adekwatnej przedmiotowości woli, lecz jest bezpośrednim odbiciem woli samej.
Nie będę się rozwodził zbyt długo. Od muzyki piękniejsza jest tylko cisza. Zapraszam Anię Rolkę do pianina. Ania jest uczennicą klasy piątej. Udziela się sportowo, ale także i muzycznie. Anna Rolka. Zanim jeszcze ostatecznie tutaj zaproszę dzieci, żeby się jeszcze pokazały w całej grupie. Chciałbym Państwu pogratulować, że inwestujecie w swoje własne dzieci, że zaszczepiacie im tę muzykę. Chciałbym też podziękować, że po prostu przyszliście. Dziękuję rodzicom, że przyszli. Dziękuję panu dyrektorowi. Dziękuję koleżankom z pracy, dziękuję swojej żonie. No i dziękuję wam, dzieci, że też przyszliście, chcieliście się tutaj zaprezentować. Zanim dzieci wyjdą, jeszcze parę słów chciał pan dyrektor tutaj.
Oczywiście brawa tylko dla dzieci, nie dla mnie ani dla kolegi, ponieważ szkoła jest miejscem, w którym chyba zauważyliśmy tę aktywność Państwa, dzieci Państwa oczywiście i Państwa również. Uważam, że nie jesteśmy szkołą muzyczną, zdajemy sobie sprawę z tego, że nie potrafimy kształcić na tych wielu instrumentach, na których dzieci grają, ale widzimy te aktywności. Nie jedyne zresztą u Państwa dzieci. One są żywe, pracują, ambitne są. Ważne, że angażują się w wiele rzeczy szkolnych i pozaszkolnych również. My to doceniamy i taki dzisiejszy koncert chyba to potwierdza. Dziękuję panu Michałowi za to, że zorganizował to, no i Państwu to, że aktywności Państwa dzieci pobudzacie. To jest ważne. My to widzimy, czy rozwijamy, to już należy do dzieci i do Państwa oceny. Pobudzać w nich to, że to, co robią, jest słuszne.
Zapraszam na środek Antoniego.